Witam, tu Magda. Nie z kolejnym prostym, smacznym i szybkim do przygotowania daniem, tylko z dodatkiem do dań, bo przygotujemy dzisiaj domowy ekstrakt waniliowy. Otrzymuję od Was ostatnio dużo pytań o to, co zrobić z wanilią. Myślę, że związane jest to z okresem okołoświątecznym i uświadomiłam sobie, że nie prezentowałam jeszcze ekstraktu waniliowego, który jest świetnym sposobem na wykorzystanie lasek wanilii. A co więcej, jest bardzo uniwersalnym dodatkiem, bo można go dodawać naprawdę do wielu dań, do wypieków, deserów, ale także do pieczeni czy innych dań w kierunku wytrawnym. Robi się go rzeczywiście bardzo prosto. Domowy jest dużo tańszy niż taki kupowany w sklepie, no i poza tym wiemy, co do niego wkładamy. Jeśli chodzi o zakup wanilii, to proponuję kupić ją na Allegro. Przejrzyjcie aukcje, naprawdę są bardzo dobre ceny. Można kupić w większych ilościach i wtedy wykorzystywać na bieżąco, między innymi także do ekstraktu. No dobra, tyle tytułem wstępu. Wszystko znajdziecie także we wpisie na blogu w w w kropka skutecznie kropka t v. A teraz zaczynamy robić ekstrakt. Jest on bardzo prosty. Do ekstraktu waniliowego potrzebne będą oczywiście laski wanilii i jakiś alkohol, żeby wydobyć ten aromat waniliowy do płynu. I można wziąć tutaj wódkę albo spirytus. Wiem, że są przepisy ze spirytusem. Ja zazwyczaj sięgam po wódkę, bo wydaje mi się ona takim bardziej uniwersalnym wyborem. Nie jest taka mocna, a jednak wyciągnie wanilię i doskonale nadaje się do przepisów. I teraz tak, na dwieście pięćdziesiąt mililitrów wódki biorę dwie laski wanilii. Ja czasami daję dwie i pół laski wanilii, żeby ten ekstrakt był taki naprawdę mocniejszy, ale dwie laski w zupełności na dwieście pięćdziesiąt do trzystu mililitrów wódki wystarczą. Przekrawam je teraz wzdłuż na pół, ale nie do końca. Chwytam tutaj, gdzie jest ogonek, wbijam ostry nóż z czubkiem i przekrawam na pół. W ten sposób. Dzięki temu wanilia łatwiej uwolni aromat, będzie łatwiej też ją wyjąć. Każdą pestkę, każdą drobinkę spokojnie można zebrać. I teraz tak przygotowaną wanilię wkładam do butelki i zalewam wspomnianą wcześniej wódką. Samego spirytusu nie wykorzystywałam. Jeśli mam spirytus, to tak czy tak rozcieńczam go w proporcjach pięćset mililitrów spirytusu do siedemset mililitrów wody, tak żeby uzyskać alkohol czterdziestoprocentowy, czyli po prostu wódkę ze spirytusu. I tą mieszanką, tą rozcieńczonym, tym rozcieńczonym spirytusem zalewam wanilię, czyli po prostu wychodzi na to samo, tak jakbym zalewała wódką. Samym spirytusem nie spróbowałam. Jeśli macie jakieś doświadczenia, podzielcie się. Ja zazwyczaj robię to właśnie z wódką lub z rozcieńczonym do czterdziestu procent spirytusem. Tak to wygląda. No i teraz wystarczy tylko szczelnie zamknąć butelkę. U mnie korek może być także spokojnie nakrętka. I tę szczelnie zamkniętą butelkę wstawiam w ciemne miejsce na jakieś cztery do sześciu tygodni, żeby wódka porządnie naciągnęła, tworząc właśnie ekstrakt waniliowy. Przez te cztery do sześciu tygodni butelki nie otwieram, tylko co jakiś czas mieszam nią, wstrząsając tak do góry na dół, do góry na dół, żeby rozprowadzić to wszystko równomiernie. No i po sześciu tygodniach wygląda to tak.
Widać, że całość zmieniła kolor. Jest to już w pełnej krasie ekstrakt waniliowy, który można wykorzystywać na bieżące potrzeby. Ja teraz przelewam go do mniejszej butelki, takiej, z której biorę właśnie ekstrakt waniliowy na bieżące potrzeby, do wypieków, deserów i tak dalej. A te laski wanilii w butelce ponownie zalewam wódką i ten proces zlewania i ponownego zalewania można powtarzać trzy cztery razy. Więcej razy nie próbowałam, bo po tym czwartym razie wyjmuję laski wanilii i wkładam nowe, przygotowane dokładnie tak samo, to jest przecięte wzdłuż, nie do końca, zalewam wódką i dzięki temu cały czas w tej butelce szykuję sobie domowy ekstrakt waniliowy, on cały czas pracuje, ja go tylko co jakiś czas odlewam na bieżące potrzeby do innej butelki i mam cały czas w domu swój własny ekstrakt. Nie ma w tym przepisie nic skomplikowanego, myślę, że każdy z nas, a przynajmniej miażdżąca większość z nas zna ten patent, ale pokazuję, bo są takie pytania. Ekstrakt jest bardzo prosty do przygotowania, bardzo uniwersalny, przydaje się naprawdę do tak wielu przepisów, że warto mieć go w domu, a jak sami widzieliście, robi się go bardzo prosto. Zachęcam do wykorzystania przepisu i życzę wielu udanych wypieków i deserów z udziałem domowego ekstraktu waniliowego. Smacznego!